Cześć, witajcie w trzecim odcinku Hardcora z Kastorem. W tym odcinku powiększymy nasz domek, to jest, powiedzmy. Powiększmy o 2. Tak, szybciutko. No i dzisiaj chcielibyśmy tak pójść do kopalni. Albo ja to pójdę do kopalni sam, ale to już poza odcinkiem. A w tym odcinku, no nie wiem, pozbierajmy troszkę jedzonka w surowcy, troszkę może jakiś. Tu pochodnia. I ten. Drzewa, o, bo chcielibyśmy się osiedlić. Ja upatrzyłem sobie tak poza odcinkiem to drzewo. Tutaj liany są. Się wspinałem. Tam, ale tam nic nie rozwalałem jeszcze. Żeby nie spaść tylko. Tutaj może takie poczwórmy zostawmy, takie rozwalmy pojedyncze drzewo. No. Siekierką nawet dosyć szybko się rozwala. Gorzej ręką. No. Rozwalamy pniaki. Wiem, że to jest nudne, ale musimy przejść przez to, bo nie chciałem to sam robić, bo się jeszcze padli. Trzeba niedługo zrobić jakąś formę zboża może, nie? Chyba kostkę jeszcze mam, ale to w skrzyni. Na 3 chlebki. Ciastka byśmy mogli zrobić. O! Ciastka zrobimy. Tylko farmę zróbmy. Mamy, nie, niestety, nie od tej. Już chyba wiecie, o co mi chodzi. Zróbmy. Tak. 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 I nie, zróbmy. Co sobie będziemy żałować. Motyczkę kamienną. Aj, nie wziąłem. Chyba mam skrzynię jakieś. Chyba, że nie mam. Nie, mam. Chyba, nie wiem, nie pamiętam już. Tu mam skrzynię. Niestety. Ale wyrzuciłem poza odcinkiem, pamiętam. O. Dobra, pozbierajmy te 3, to nie będzie... Ło! Kurde. Trzeba było uważać, bo to hardcore w końcu. Nie chciałbym już paść w tym trzecim odcinku, bo to wstyd trochę. Trochę bardzo wstyd. Mamy jak... Nie.
Dobra, jedno dopiero. 3 potrzebuję. Ojć. Słyszeliście to, co ja? To był zombiak. Spawner? Nie. Kopalnia pewnie jakaś podziemna gdzieś tu jest. A kopalnię to ja się poza odcinkiem może zajmę. Jak będzie jakiś ciekawszy moment, to po prostu go nagram. Bo tak to nie ma sensu. Jakoś to ciemno trochę. O, tu jest kopalnia, mówiłem. Nie wiem, jeszcze nie byłem w kopalniach. Nie miałem jeszcze czasu. Teraz pozbieramy węgiel. Zbierajmy szybko. Zbieramy, zbieramy. Idziemy do kopalni? Nie, może w przyszłym odcinku. Oj. Potrzebuję. Idziemy. Nie, w przyszłym odcinku pójdziemy. Tutaj. W tym odcinku się tak żelazo. Zbroję, a nie. Jakieś pająki wyjdą ze dwa i po mnie będą. A nie chciałbym tak ginąć szybko. Stone. Już tego mamy dużo już. Jedno. Mogę poza odcinkiem pozbierać, ale nie, już pozbieram razem z wami. Tak. No, nic nie wypada. Po co marnuję kilofa? Jest. Jeszcze jedno. Kurczak, dawaj. Kurczaka. Łódko. Tak. Jest 3. Zróbmy taką farmę tu gdzieś. No tutaj. Kostkę łączną w domu. W domu mam. Mam, nie mam. Na pewno mam. Ja muszę mieć. Nie no, mam na pewno. Mam, mówiłem, haha. Dobra, 3 bonmile. Albo nie róbmy może chlebka, tak od razu, ale w sumie. Nie, zróbmy te ciastka. 8 ciastek chyba się zrobi. Chyba tak.
I dwa, raz, trzy. Pak, pak, pak. Pak, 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 pak. Coś do wody spadło, tak. Co? To co? Co? Dobra, wracajmy. Jak się robi ciastko teraz? Pytanie. Pytanie, pytanie. Sprawdźmy lepiej. Chyba mam podejrzenia. Dwa zboża i chyba po środku. Chyba. Nie jestem pewien. Tak. 8. A tam daje chyba jeden udko. Good. Udko. Good. Tak. 5 udek. Idzie chyba noc. Znowu w tym odcinku nic nie zrobimy. Ale już następny pójdziemy do kopalni. O, albo tutaj. Kopalnia. Nie, bo to nie ma sensu. Tu zrobię poza odcinkiem, ale teraz pokażę wam, co ja będę robił. Takie schodki w dół. Jak się dokopiemy do jakiejś kopalni, to pójdziemy w następnym odcinku. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Dobra, nie, nie robię, bo to nudne będzie. Jest strasznie. No. Odłóżmy. Może przytopmy od razu kurczaka. Mam chyba węgiel. Nie, ale mam kurczaka. Weźmy deskę. Deska chyba na dwa starczy. Dołożymy patyku. Nie zdążymy. <laughs> Albo zdążymy? Teraz można. Jest. Tak? Nie, na 1,5. Potrzebujemy 4 patyki, jak dobrze liczę. Na pół starczy. Tak. Starczy. 7 kurczaka, z głodu nie umrzemy. Może zróbmy jeszcze jeden piecyk. W czym ja chcę piecyk robić? Tak, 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 tak. I tu, tak, tak. Furnace. Piecyk postawmy. Tu postawimy. Dwa piecyki od razu. W ścianie. O.
Workbench. I wiem, mam pomysł. Tu. Tak. Tak. Łóżko postawmy w inny sposób. Czyli o, tak. Nie, tak. Będzie wygodniej. Wchodzimy. Jest. Będzie wygodniej i lepiej. No nie wiem, w tym odcinku jeszcze nic nie zrobiliśmy, ale... No nie wiem, nie wiem. Pająk. Sprawdźmy jeszcze jedną rzecz. Sprawdźmy jedną rzecz. Nie, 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 nie. Dobra, nie, nieważne. Tak, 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 tak. Tu co mamy? Nic. Pokopmy tak. Oj, nie, to trzeba w dół. Po jaskiniach pochodzimy w następnym odcinku, a ten odcinek będziemy powoli kończyć. Wiem, że strasznie nudny, ale takie są początki. Niestety. Ale mamy już czwarty level. Połóżmy pochodnie, by się nic nie zrespiło. A ja się z wami żegnam. Cześć i pa pa.